Jakiś czas temu nagrałem filmik pod tytułem Czy Jachira to zdzira? Sam odpowiedziałem sobie na to pytanie, mówiąc: nie, no to po prostu głupia krowa. Muszę zmienić zdanie. Nie jest głupią krową, jest cwaną gapą. Ugrała swoje. Jej przepis na życie się sprawdził, ma zapewnione przez 4 lata utrzymanie, zarobki plus, pewnie tantiemy z wywiadów i tak dalej. No, ustawiła się na najbliższe, najbliższe lata. Żenującym jest to, że wystawiła ją na listy wyborcze partia, która twierdzi, że zwolennicy PiS i głosujący na PiS, czyli przeszło 8 milionów ludzi w tej chwili, to jest banda niedouczonych kretynów, moherów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wystawiając kogoś takiego jak Jachira na listę w Warszawie, no mogli spodziewać się, że znajdzie się grupa idiotów, którzy na nią zagłosują. Jachira wniosła nową byle jakość do polityki. Okazuje się, że wystarczy mieć 7 tysięcy głosów, żeby zostać posłem na Sejm. No trudno się spodziewać, że nie znajdzie się w zlemingizowanej Warszawie 7 tysięcy idiotów, którzy na taką kretynkę zagłosują. I zagłosowali. Pożytkiem jest to, jeżeli można mówić o pożytku, że wskoczyła na miejsce pewnie, nie wiem skąd on tam był, posła Misiło, który jest równie głupi jak ona, ale mimo wszystko chyba mniej szkodliwy. Jachira jest wyjątkowo szkodliwym człowiekiem, ponieważ obniża w sposób zasadniczy rangę parlamentu. Co prawda od czasów, kiedy do parlamentu włoskiego dostała się Cicciolina, dla mnie w linii prostej poprzedniczka Jachiry lub Jachira jest jej następczynią. Przypominam tym, którzy nie pamiętają, Cicciolina była gwiazdą porno, która tego rodzaju osobom przetarła szlaki. Czyli ogłupiałym, skandalizującym kobietom, które na skandalu lub dupie, tak jak Cicciolina, zrobiły karierę i weszły do polityki. Długo tam nie była, jedną kadencję, myślę, że Jachira też dłużej nie zabawi. Niemniej i jedna, i druga zrobiły dużo krzywdy instytucji demokracji, ponieważ podważają tak naprawdę jej sens.
7 tysięcy głosów oddanych na kogoś takiego Jachira wystarcza, żeby była reprezentantką narodu 38-milionowego. To świadczy o tym, że trzeba doprowadzić do głębokich zmian w procesie wyborczym, do głębokich zmian tak naprawdę w systemie parlamentarnym. Bo takie rzeczy nie powinny się więcej powtarzać. Powtórzyć. Mam nadzieję, że nigdy, nigdy więcej. I Jachira kojarzy mi się jednoznacznie. Kojarzy mi się z dwiema sytuacjami, a w zasadzie ostatnio nawet z trzema. Pierwsza to kiedy zobaczyłem jej zdjęcie w takim kompleciku jeansowym przykrywającym tłuste, nieatrakcyjne dla mnie absolutnie cielsko. Prowokacyjna poza, rozpięte dżinsy, wystające majtki, kurtka jeansowa przykrywająca biustonosz, no taka tirówka po prostu. I ta tirówka ma dzisiaj reprezentować mnie i 36 z haczykiem, 37 milionów Polaków w Sejmie. No to jest po prostu skandal. Sytuacja druga to quiz, który przeprowadziła na jednym ze swoich stand-upów, wystąpień, czyja to noga. Po czymś takim powinna zniknąć na zawsze z przestrzeni publicznej, a niestety to pomogło jej się wylansować. To też świadczy troszeczkę źle o społeczeństwie, przynajmniej o tej jego części, która na nią głosuje, czyli tak zwanych, ponieważ została wybrana z Warszawy, młodych i wykształconych z dużych miast. No po prostu paranoja. Niedouczone słoiki, po prostu, których jedyną zasługą życiową jest to, że zdobyły dyplom, często pewnie płatny, w mało liczących się lub w ogóle nie liczących się uczelniach w Polsce. Żaden powód do chwały, dumy i tak naprawdę do niczego. I trzecia, ostatnia, gdzie obejrzałem wywiad Renaty Kim przeprowadzany z Jachirą i z Janem Śpiewakiem. I naprawdę żal, że na miejsce Jachiry do Sejmu nie wszedł Jan Śpiewak. Absolutnie nie moja bajka. Śpiewak jest lewakiem. Co prawda zdecydowanie wolę go od jego ojca, który jest no, Polakożercą się stał od pewnego czasu.
Ale jest zrównoważonym, sensownym człowiekiem i mimo różnicy poglądów mogę z nim dyskutować, mogę z nim tworzyć Polskę, mogę działać na rzecz zmian z każdym takim człowiekiem. No, nie wyobrażam sobie robienie czegoś takiego z Jachirą. I żal tylko, że w parlamencie nie znalazło się ze strony lewicy, czyli KO, miejsce dla Jana Śpiewaka, a znalazło się ze szkodą dla całej Polski miejsce dla Jachiry. I cóż, oprócz tego, że jest to cwana gapa, to jednak jest to też kawał zdziry.